Ogarnę swój talent, czy szaleństwa taniec poprowadzi w nieznane, zapomniane przykazania. Boże, jaki jestem, z życia wezmę wszystko albo nic, to co na korzyść ci wyjdzie, zawsze walcz, gin albo milcz, w głowie jedna miłość. Gdy zamykam oczy, kocham dobre bity, kocham hip hop.
Wielu ludzi stąd kojarzy nas w ogóle z płyty To miejscu, tak?
Tak, tak.
I to głównie. A tam oczywiście tematyka była, no tak jak ta płyta się nazywa To miejscu, więc wiązała się bardzo stricte z miejscem, skąd pochodzimy, czyli z naszym miastem, Sejnami. I myślę, że nadal tak jest, że troszeczkę jednak się w tej tematyce tak obracamy, że co się tu dzieje, jak my tu żyjemy, jak my to odczuwamy, jak...
Tak. Znaczy też jeszcze chciałbym dodać tylko tyle, że zanim z Pawłem nie zrobiliśmy razem płyty, to tak nasza jakby muzyka, spojrzenie na muzykę było trochę inne, jeśli chodzi o tematykę właśnie. To miejsce nas scaliło jako duet. No i w sumie chyba się przez płyty bardziej zgraliśmy muzycznie, że tak powiem.
Ulice, które znasz i zasada, w oczy kłamać tutaj nie wypada. Pamiętam ten przed sklepem parkiet, niby skatepark. Tak czekałem na prawdziwe, a na pętlach. Daj z siebie, brat, wszystko w słowotoku. Dosyć mam wrogów koło bloku. To ta miłość, która daje baka. Nie obrzydzaj jej sępy smród pijaka. To parkowe Praga, ja na trakach o miejscu. Dziewiąty blok dźwięku.
Na pewno pogranicze pomogło nam w jakiś tam sposób się rozwinąć. Nie wiem, pod względem jakimś tam nawet grania pod żywe instrumenty, co było dużym krokiem do przodu, moim zdaniem.
Tak, no.
Ale teraz się zamknęliśmy w takim jak gdyby działaniu, no studyjnym, że tak powiem, sama elektronika, komputer, głowa i tyle. Wyobraźnia.
Wyobraźnia. Ale nie, na pewno pogranicze pomogło w kwestii jakiejś tam właśnie rytmiki. No dużo, dużo, jak Paweł powiedział, dało właśnie te granie pod żywe instrumenty. No.
Serce jak zegar, bije wciąż, wiesz, tuliła go. To takie piękne koło ratunkowe, co wyciąga na powierzchnię. Wierzymy w coś, by o sobie zapomnieć. Kryjemy się w ideałach, szukamy wspomnień, zabijamy czas tysiącami spostrzeżeń, co nas bardziej przybija, cholera, sam nie wiem.
Uczucia ponad syf wynoszą cię, dają motywację, dobrze wiem. Pytasz, co robię, mignie jak słońce, by znaleźć sens. Niemożliwy początek, zrozum, nie obiecam ci, wszystko będzie jak ma być. Wiem, to truizm, róże mają kolec, nie
Dużo inspiracji czerpaliśmy właśnie przy produkcji bitów, gdzie kiedyś powiedzmy ja przynajmniej byłem zamknięty powiedzmy na soul amerykański, jakiś taki jazz. Właśnie przez pogranicze zacząłem samplować na przykład. Też zdarzyło mi się jakoś tam z muzyki żydowskiej, ludowej, tak, czy bałkańskiej, po prostu no to otworzyło mi jakieś tam horyzonty muzyczne, tak.
Nawet Bollywood samplował się.
Tak, nawet Bollywood czasami zdarzało mi się samplować. A wiadomo jaki...
Co nawet dzisiaj mogliśmy usłyszeć.
Właśnie, tak.
Bo gdy policja błyska, Na kontrolę przystań, chociaż nienawidzę disów, no to na nich bym napisał parę słów. Gorzkich jak Golda, to nie jest wojna. Parę słów o poglądach, myślę o nagraniach, a tu w planach dużo więcej. Kiedy ręce w łazience myję, kiedy siedzę na ławeczce i kręcę ta. Myślę o rapie, ej, nawet gdy nakładam węgiel na łopatę.
No więc teraz pracujemy Kornik nad swoją solówką, ja nad swoją solówką.
Solową.
Nie wiadomo jeszcze do końca, kiedy to wyjdzie i jak to będzie wyglądało, ale pracujemy nad tym, a w przyszłości mamy też
W planach swoją drugą płytę, tylko chyba najstarsi górale nie wiedzą, kiedy ta płyta wyjdzie, ale wyjdzie.
tak, drugą.
Serdeczną piłkę, obrazek komunijny, który powie mi za chwilę: nie wszystko będzie dobre, idealnie fajne. Te chwile szybko miną jak te pierwsze freestyle. Pytasz, co u mnie? Wciąż sejneńska szkoła. Czasami się uśmiecham, potem łapię doła. Na miejskim stadionie wciąż paranoja. Ci sami kibice krzyczą Pomazanka kola. Zarozumiały on, zarozumiała ona. Nie będzie jak chcą, nie damy się pokonać. Kola rośnie w górę, korzeń idzie do dna. Głos mamy my tego miasta korona. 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 Dziękujemy.